Łożyska młocarni Bizona sześćdziesiąt trzy zero dziewięć, dwie sztuki w oprawach, trzeba wymienić je. Żeby je wyjąć, trzeba oczywiście zabezpieczenia. Tu są zabezpieczenia, pierścienie sto, sto W, czyli dziesięć centymetrów średnica, dlatego się nazywają sto. O, takie dwa wielkie pierścienie. No i można teraz wyjmować już łożyska z, z obudów. Skorzystamy z prasy. Nie wiem, może najpierw to łożysko, żeby się zruszyło, to wezmę tak na całości, bo nie wiem, jak ono ciężko będzie szło. Nieraz idą lekko, nieraz idą ciężko, różnie bywa. Kilka łożysk damy, takich dystansowych. I idą leciutko. Nie ma problemu. Już jest na równo. Drugie tak samo. Poszło. Teraz trzeba coś innego wziąć. To są takie pierścionki dystansowe. Gdzieś może tak. I coś tu trzeba takiego dobrać średnicą, żeby je wypchnąć. Może to? Nie wiem, co tutaj zastosować, żeby ono ładnie wyszło. Coś trzeba znaleźć odpowiedniego. Odpowiedniej średnicy. Szukam różnych rzeczy. No, łożyska, może takie łożyska. Nie za bardzo. Coś, co jest dobrze dopasowane, jest potrzebne. Może to? Może być i to. To już nie wejdzie.
O. Zobaczymy, czy to pójdzie, czy nie pójdzie. Chyba się zaparło gdzieś tam. A, jest źle ustawione. Teraz. Teraz idzie. No, jedno jest. Jest i drugie. Obudowę trzeba wymyć, wyczyścić i będzie montaż. Łożyska sześćdziesiąt dwa zero dziewięć. Tu widać, że były otwierane, bo są uszkodzone, pofatygowane te. Ciekawe te pokrywki. Ciekawe, co za firma z tych łożysk, bo nie widzę żadnej jej nazwy. Poszukam, może coś znajdę. Na razie nie widzę. Obudowę mam umyte, pomalowane, przygotowane do montażu. Zatem trochę to smaru tu dam, co by to za ciasno nie szło. Obudowa żeliwna, z, z, jeszcze to jest projekt pięćdziesiąt czterdzieści, zatem lata sześćdziesiąte, bo to jeszcze jest taka sama obudowa z Bizonie Z zero czterdzieści. Nic tu nowego nie wprowadzili przy tych obudowach. Same łożyska, tutaj są sześćdziesiąt trzy zero dziewięć C trzy, firma F A G. Dobra, trzeba ją tutaj wstawić. I to łożysko wcisnę taką tutaj ciekawą tulejką, znalazłem specjalnie do tego, która tylko zewnętrzną częścią łożyska będzie pchała, to raz. A dwa, wejdzie też do obudowy. Spróbuję to wcisnąć. Dobra. Weszło. Ktoś powie, czemu nie dałem pierścienia oporowego. Bo pierścień oporowy idzie tylko do jednej obudowy.
Idzie tylko od strony, na, od strony napędu, od strony prądniczki ma go nie być. Z tego kąta będzie ciężko to włożyć. Hmm. Dobra, podniosę trochę to. Jest. Jedno łożysko już jest wstawione. Czas na drugie. O. Tu też trzeba dać smaru. I tu właśnie przyjdzie ten, ten pierścień oporowy do wału, ale to będzie obudowa od strony w takim razie napędu. Nie od strony na generatora obrotów, tylko od strony napędu. O, i tu przychodzi taki pierścień. Nie wiem, jakie on tam ma robić zadanie, ale może ba, żeby młocarnia w lewo i w prawo nie latała. A ten pierścień jest minimalnie mniejszy od tego otworu. Dosłownie minimalnie. Wybrałem się specjalnie na złomowisko i znalazłem taki fajny pierścionek, który tylko zewnętrzną częścią pycha i jest mniejszy niż łożysko, ale nie dużo mniejszy. Naprawdę minimalnie. I też łożysko sześćdziesiąt trzy zero dziewięć dwa R S. To jest C trzy F A G. Firma F A G z Portugalii. Przyjechały piękne łożyska. Patrzę, czy tu jest wszystko ok. Jest ok. Pierścień jest, to jest. Tutaj też damy to. Katalog podaje, że tylko z jednej strony ma być ten pierścień oporowy. I faktycznie rozbierałem kiedyś kombajn nietykany i tylko z jednej strony był. Hmm. To nie wejdzie. Tu. O. Taka sobie piramidka. Dosyć przyjemnie się te łożyska wymienia. To sześćdziesiąt trzy zero dziewięć to moje ulubione łożyska do wymiany. Tak na marginesie. Bardzo je lubię.
sto W, bo wewnętrzny. No i co, zadowolony, że uciekł? Chyba się kamery przestraszył. To i uciekł pierścień. Trzeba go tutaj trochę zaprzeć. Tamten nie uciekał, a ten widać jakiś wstydliwy. Dobra. No jest. Są dwa wymienione. Mam wymienione tutaj komplet tych łożysk sześćdziesiąt trzy zero dziewięć. Został mi jeden pierścień oporowy, bo ma być tylko jeden. Od strony napędu, od strony prądniczki ma nie być. Tam i tak ta młocarnia się nie przesunie, no ale skoro katalog tak podaje, sprawdzałem w Bizonie Rekordzie, w Bizonach Super, w starszych wersjach, nowszych nigdzie nie występuje. Jest tylko jedna pozycja wyszczególniona, pozycja numer sześć. A te stare łożyska się okazuje, że też były z symbolem C trzy. Zaraz może będzie widać. Jeszcze sprawdzę, czy katalog podaje C trzy, czy nie C trzy. O, sześćdziesiąt trzy zero dziewięć dwa R S C trzy i to jest Poland, firma P B F. Dobre łożyska są P B F-u, no ale akurat tutaj u mnie nie mieli w hurtowni tej, tych P B F-ów. Dlatego zdecydowałem się na fagi. Obudowę pomalowałem na niebiesko, bo wiadomo, jak się pomaluje na niebiesko część zamienną od Bizona, to jej wartość wzrasta trzykrotnie. Jak ktoś nie wierzy, niech sprawdzi na Allegro.